Księga Wyjścia, rozdział 10. Pan rzekł do Mojżesza: idź do Faraona, ja sprawiłem, że on i jego słudzy zacięli się w uporze, abym dokonał wśród nich moich znaków, a ty, żebyś mógł opowiadać swoim synom i wnukom o tym, jak postąpiłem wobec Egipcjan i jakich znaków dokonałem wśród nich. Dzięki temu poznacie, że ja jestem Panem. Aaron i Mojżesz poszli do Faraona i powiedzieli mu: To mówi Pan, Bóg Hebrajczyków, jak długo jeszcze będziesz się pysznił przede mną? Wypuść mój lud, aby mi służył. Jeżeli będziesz sprzeciwiał się wyjściu mojego ludu, jutro sprawię, że szarańcza wtargnie w twoje granice. Pokryje całą ziemię, tak że nie będziesz mógł dostrzec jej powierzchni. Strawi resztki, które ocalały wam w gradobicia, zniszczy wszystkie drzewa, które zaczynają wyrastać na polach. Zaroi się od niej w twoich pałacach, w mieszkaniach twoich dworzan i w domach wszystkich Egipcjan. Czegoś podobnego nie widzieli najdalsi twoi przodkowie od dnia, w którym zamieszkali na tej ziemi, aż do dziś. Następnie Mojżesz odwrócił się i odszedł od Faraona. Wtedy dworzanie Faraona powiedzieli do niego: jak długo jeszcze ten człowiek będzie działał na naszą zgubę? Wypuść tych ludzi, niech sobie służą Panu, ich Bogu. Czy nie zdajesz sobie sprawy, że Egipt ginie? Wezwano więc ponownie Mojżesza i Aaronowa do Faraona, a on rzekł do nich: idźcie, służcie Panu, waszemu Bogu, którzy to mają wyruszyć. Mojżesz odpowiedział: pójdziemy razem z dziećmi i starcami, zabierzemy naszych synów i córki, trzody, owiec i bydła, gdyż będziemy obchodzić święto Pana. Faraon odrzekł: tak życzę wam opieki ze strony Pana, jak pozwalam wam zabrać ze sobą dzieci. Widać Widać jak na dłoni, że knujecie zdradę. Dlatego się nie zgadzam. Niech pójdą sami mężczyźni i niech służą Panu. O to przecież prosiliście. Po czym faraon ich przepędził. Pan rzekł więc do Mojżesza: wznieś rękę nad krainą Egiptu, aby szarańcza spadła na ziemię egipską. Niech pożre wszelką roślinność i wszystko to, co ocalało z gradobicia. Mojżesz wyciągnął swoją laskę nad Egiptem, a Pan skierował wschodni wiatr na tę krainę. Wiało cały dzień i całą noc, a nad ranem wschodni wiatr przyniósł szarańczę. Szarańcza obsiadła całą egipską ziemię, zagnieździła się we wszystkich zakątkach kraju. Nigdy przedtem nie było tak dotkliwej plagi szarańczy i w przyszłości nie będzie podobnej. Szarańcza pokryła całą powierzchnię ziemi ciemną powłoką, strawiła wszelką roślinność i wszystkie owoce drzew, których nie dosięgło gradobicie. Nie pozostało nic zielonego na drzewach i na polach na całym obszarze Egiptu. Faraon czym prędzej wezwał Mojżesza i Aarona i rzekł: zgrzeszyłem przeciwko Panu, Bogu waszemu, i przeciwko wam. Wybaczcie mi jednak i teraz mój grzech. Módlcie się do Pana, waszego Boga, aby tylko oddalił to śmiertelne zagrożenie. Mojżesz wyszedł od faraona i modlił się do Pana. Pan odwrócił więc kierunek wiatru. Potężny wicher zachodni porwał szarańczę i rzucił ją do Morza Czerwonego. Na całym obszarze Egiptu nie pozostało ani śladu po szarańczy.
Pan jednak sprawił, że faraon trwał w uporze i nie wypuścił Izraelitów. Pan rzekł do Mojżesza: wznieś rękę ku niebu, a taka ciemność ogarnie ziemię egipską, że można będzie jej dotknąć. Mojżesz wzniósł rękę ku niebu, a gęsta ciemność opanowała całą krainę Egiptu na 3 dni. Ludzie nie widzieli siebie nawzajem. Co więcej, nikt nie był w stanie przez 3 dni podnieść się ze swojego miejsca. Tymczasem w domach Izraelitów było widno. Faraon wezwał Mojżesza i powiedział: idźcie, służcie Panu. Jedynie trzody owiec i bydła niech zostaną, dzieci zaś możecie zabrać ze sobą. Mojżesz odparł: Ty dasz nam bydło na ofiary i całopalenia, które mamy złożyć Panu, naszemu Bogu, a także nasze trzody, co do niej sztuki, wyruszą z nami. Z nich bowiem mamy składać ofiary, aby służyć Panu, naszemu Bogu. Nie wiemy zaś, jak mamy służyć Panu, dopóki nie przybędziemy na miejsce. Pan sprawił, że faraon trwał w uporze i nie zgodził się na ich wyjście. Faraon rzekł do Mojżesza: precz z moich oczu, żebyś nie odważył się więcej stanąć przede mną. W dniu, w którym to zrobisz, zginiesz. Mojżesz odparł: niech będzie, jak powiedziałeś, nie stawię się więcej przed tobą.